MetodaBolca w FC26. 4 kroki, żeby tą metodę zastosować. Przechodzimy do pierwszego punktu, a chodzi, moi drodzy, o kwestię wolna przestrzeń. Drugim punktem naszej układanki jest lewa gałka analogowa. I byczki, trzecim z punktów w tym filmie jest to, żeby używać mocnych podań. Trzeci punkt R1 plus X i na końcu, to jest czwarty punkt, wycofujesz, zwalniasz akcję, wycofujesz, szukasz wolnej przestrzeni, szukasz, kręcisz się, szukasz, szukasz, zwalniasz akcję, zwalniasz akcję, bam, przyspieszasz akcję, przyspieszasz akcję, bam i jesteś sam na sam. Była metoda walca, była metoda lufy, to to będzie MetodaBolca. I pamiętaj, bezpłatny trening w FC26 odbędzie się w czwartek o 20:00. Zapisz się już teraz na stronie akademialiska.pl. Bezpłatny trening, gdzie ogarniemy sobie obronę raz, a dobrze w FC26.